Rozmawiać z nim kiedyś. Ja zapierdalałem od Wrocławia do Krakowa 240 Fordem Focusem MK1, tym gównem podczas deszczu i nic. Od Wrocławia do Krakowa? Kurwa. No, od Katowic do Krakowa bym nie jechał taką prędkością, bo ta czwórka w deszczu jest rozjebana. Nie da się tam jeździć. Ja pamiętam, ja to mówię za każdym razem, ale kurwa byłem w ciężkim szoku. Wracałem trójką, deszcz był, wracałem z koncertu Friza i nie było jakiejś turbo ulewy, tylko zwykły deszcz był. 10 samochodów rozjebanych na poboczu, kurwa, co chwilę mijałem, że trójkąt i potem jakiś samochód stał w rowie, znaczy tam na tym pasie zieleni, czy na poboczu. A jechałem 80, 90, 80, 90 i co chwilę wpadał jakby w taką dolinę ten samochód i go kurwa ten, i go majtało, nie?
User left your channel.
Miałem flashback, to też było niedługo później, nie wiem, może z 2-3 miesiące potem, jak mi samochód obróciło na deszczu na autostradzie, co widzieliście, i miałem kurwa, miałem taką panikę. Ogólnie przez pierwsze x czasu, jak jechałem samochodem i padał deszcz, to miałem kurwa flashbacki, z tego, jak mi obróciło samochód na autostradzie i miałem tak totalnie zero fanu z jazdy, nie? Jak deszcz padał i jechałem autem. Ale potem to minęło. Ja wracałem z Sopotu do Katowic tramwajem 240 km na godzinę. Zajebiście, byku.
Do lasu pójdę sobie jutro, no. Takie życie, nie? Taki żywot. Przyznam się, że jak się zaczyna ta drama, nie spodziewałem się, że taki rywal jest, nie? No, dobra, lećmy z tematem.
Dziewczyna nawet napisała do ciebie o to na Instagramie, pisząc ci, że się pomyliłeś.
I co tutaj mamy? Ale Wardęga się nigdy nie myli, ha, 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 i jakaś jest przeróbka, jak krzyczę. Mamy tutaj argument, że nawet ta dziewczyna, co pisała z Leksiem, mi zwróciła uwagę, że się pomyliłem. Tylko że rozmowa jest jak znowu, jak to zazwyczaj u Konopa przycięta, bo prawda jest taka, że nie wiem dlaczego ta dziewczyna uważała, że ja powiedziałem, że ta dziewczyna z czerwonymi paznokciami to jest Wiktoria. Nigdy czegoś takiego nie powiedziałem.
Jaka Wiktoria?
Ona gdzieś przeczytała jakiś komentarz, że ktoś źle skojarzył, jakby mnie oskarżyła o to, ale po chwili jej powiedziałem, ej, nigdzie w moim materiale nie powiedziałem, że ty jesteś tą dziewczyną, że ty, Wiktoria, jesteś tą dziewczyną z czerwonymi paznokciami i mi przyznała, okej. A Konop jakby uciął tą rozmowę i pokazał tylko, że ona jakby mi napisała, że o, pomyliłeś się, Wardęga. I to jest dowód, że słaby research.
Wiecie, jaki to jest problem? Problem jest taki, kurwa, że już nie wiadomo, o jakich screenach oni mówią i to się rozbiło na takie malutkie cząsteczki i ten. No mi się wydaje, że Wardęga go kurwa zezłomuje jutro czy pojutrze, czy kiedy on ten film nagra.
Więc no, to nie wiem, tak jak mówiłem, jak oglądałem ten film Konopskiego, ten film jest średni, bo w sumie Wardędze on nic nie zrobi, ten film, a tylko da Wardędze argument, żeby nagrać na Konopa. No to jest kurwa strzelenie sobie dwóch samobój pod rząd.
Research Wardęga robisz. Nie kumam.
Zaprzeczysz? No właśnie. Leksiu, gate, weryfikacja dowodów. Tak zaprzeczę, powiedziałeś to tutaj. Nie powiedziałem, że byłaś dziewczyną ze zdjęć wycieku. W jaki sposób ty to łączysz? W drugim materiale dopiero będę mówił o tych fab folderach i wyjaśniam kwestie tam poruszane.
Podsumowując, nigdy nie mówiłem, że Wiktoria, czyli ta dziewczyna od siadania na twarzy, jest dziewczyną
Rewo go na live pięknie wypunktował, ale kogo?
ze zdjęć z czerwonymi paznokciami. To ona gdzieś sobie to jakoś tak skojarzyła i napisała do
Nie no, na pewno film nagra, bo wiesz, to jest łatwe dwie bańki wyświetleń. Raz, że to jest trochę pieniędzy, dwa, że na YouTube jest dużo większy zasięg niż na Instagramie. Poza tym, czemu miałby nie nagrać? Same plusy tutaj widzę.
mnie, co ja jej wyjaśniłem, ale ja nigdzie tego nie powiedziałem, szanowna pani.
Konopa. A gdzie to mogę zobaczyć?
Na co ona odpowiedziała okej. A Konop mi mówi, o widzisz, nawet dziewczyna mówi, że się pomyliłeś. Widzisz, Wardęga, pomyliłeś się tak jak ja. Jesteśmy na tym samym poziomie. Nie.
On akurat Wardędze słusznie zarzucał to, że po prostu łamie
Tu to akurat się mega zdziwiłem, w ogóle, że ktokolwiek postuje Karionera. Karioner... Kurwa, tak szczerze, jak posłuchasz Karionera, to on mówi bardzo dobrze. Bo on ma szeroki zasób słów. On jak coś tłumaczy, to tłumaczy to w taki sposób, że żebyś mu powiedział ok plus jeden. Tylko jak posłuchasz dokładnie, co on mówi, to on jest bardzo taki ekstremistyczny w tych swoich wypowiedziach. U niego jest kurwa albo czarne i białe, to wszystko. Nieważne co jest. I on tak kurwa, nawet czasami w niektórych tematach byś mu przybił rację, tylko kurwa on jeszcze doda takich 5 argumentów, że się kurwa niesmacznie robi. Więc no, ja nie wiem, co się stało z tym ziomkiem.
regulamin Twitcha i dostanie tam bana. Dla Wardęgi najlepszą odpowiedzią
Jest 500 tysięcy wyświetleń może zarobić? Czekaj. Ja ci coś powiem. A z 2000 zł za 500 tysięcy wyświetleń?
był wjazd na związek sprzed 4 lat.
Co ta prywata miała na celu?
Wardęga napisał na
Ja bana nie dostałem za streamowanie na dwóch platformach, tylko za użycie obraźliwego słowa. Chyba powiedziałem po prostu cfel albo simp, jak grałem w Lola i tutaj jest ban właśnie na 7 dni, że no po prostu takie słowo, bo na Twitchu są różne słowa zamazane.
Karioner mi zarzucał, że ja bana dostanę za streamowanie na YouTubie i na Twitchu, że tam mogę tylko na Twitchu streamować, jak mam partnera i tak dalej. No i powiedziałeś, że no słusznie mi zarzucał. No tutaj pokazałem, że niesłusznie, bo za to nie dostałem do tej pory nic. Przejdźmy do tak zwanej prywaty. Dlaczego, Wardęga, wyciągasz prywatę? To niestety nie była prywata, bo jakby Karioner nagrał dwa odcinki odnośnie tej relacji z tą dziewczyną. Pierwszy odcinek to był Katarzis. Ten odcinek Karioner postanowił po kilku latach zdjąć, no bo uznał, że to już nie jest aktualne, ale nagrał później Katarzis drugą część, nie? Więc jakby to już nie jest prywata, bo sam uczynił z tego temat publiczny, wrzucając to na YouTubie, musi się liczyć, że ludzie będą o tym dyskutować. Więc tutaj, Konop, zabrakło ci ponownie researchu. To nie była prywata, to były publiczne informacje podawane przez samego zainteresowanego. W materiale Konopskiego jest dużo takich scenek, żeby mnie wyśmiać po prostu, nie? I teraz wam pokażę moją ulubioną. Pracownik TVN. Napierdolcie mu. Dobrze, kurwa, dobrze, dobrze. I po TVN-ie, Lex TVN. Do końca nie rozumiem, co ta scena ma na celu, no ale widzimy tutaj jakbym, no, że niby jestem pracownikiem TVP i nagaduję na TVN, nie? Tak jest wycięta moja twarz i tak nie wiadomo, nie? Tak brzmi, jakbym, kurwa, był takim nienawiścią zioł, no bo mówię, atakujemy pracownika TVN, Lex TVN.
A grał w Lola pewnie.
Teraz sprawdźmy, z czego to był shot. Zobaczmy, mamy tutaj Sylwestra grającego w League of Legends i uwaga, uwaga, dlaczego on wyzywał pracownika TVN-u? Bo doktor Mundo miał nick pracownik TVN-u. Wow. TVN-u, kurwa, jest wygrany i teraz smok jest nasz, tamten niech spierdala, tamten niech spierdala, kurwa, ja tutaj będę stał. Teraz fragment, jak Konopski niesamowicie spłyca tą całą akcję, że to w sumie nie było tyle lajków pod tymi postami, które tam nazywały Leksia od najgorszych, że to 13 polubień, tu 78.
<laughs> Ja pierdolę. A ile było?
Jak niby większość ludzi była przekonana, że wysłał tam swoje nagie przyrodzenie. Nawet ten artykuł, który pokazujesz, to jest post na Bezużytecznej, w którym nic nie jest napisane o gołym przyrodzeniu i to ma dosłownie z jakieś 70 polubień. A z tweetami jest podobnie, bo tam też macie dosłownie 0 lajków. I podobnych zabiegów Wardęga używał też w innych odcinkach dookoła tematu.
Część widzów uznała po tym fragmencie, że Leksiu przechowuje na telefonie zdjęcia nieletnich dziewcząt. Część widzów uznała po tym fragmencie... Pracownik TV. Tak, ten post, co pokazałem, faktycznie miał 13 lajków. Ale zapomniałeś, Konopski, że takich postów były tysiące. A hashtag Leksiu is over party był najpopularniejszym hashtagiem na Twitterze przez kilka dni.
Przez 3 dni, no.
Ja w swoim materiale miałem wszystkie tweety pokazać, wszystkie jakieś
Ogólnie też najgorsze jest to, bo powiedzmy, wy jesteście takimi ludźmi, którzy są No, którzy są biegli z internetem, nie? Którzy są biegli z internetem, wiecie, kto to jest Leksiu. Jak Leksiu pokaże czy nie pokaże parówki, to o tym wiecie, bo nagra o tym, nie wiem, Wardęga, nagra o tym Rewo, ktokolwiek. Jak potem się okaże, że jednak nie pokazał parówki, to też się o tym dowiecie i najpierw się dowiecie, że niby pokazał parówkę, potem, że tej parówki nie pokazał. Najpierw się na przykład dowiecie, że pisał do 14-latki, potem ktoś to sprostuje, że nie pisał do 14-latki. I spoko, nie? Zostanie taki mały niesmak, ale no wiecie, że nie pisał do tej 14-latki, jak wyjdzie, że ten. Ale w momencie, kiedy przechodzi to na inne media społecznościowe, to takim losowym fanpage'om opłaca się napisać, że jakiś youtuber, czy jakaś znana osoba pokazywała parówkę, bo ktoś tak twierdzi. I dużo osób, które nawet nie wie, co to jest Leksiu, nie wie, co to jest Team X, nie za bardzo wchodzi na YouTube'a, czasami może sobie, nie wiem, muzyki klasycznej posłuchać, bo ma 40 lat. Już wyświetliło mu się, bo napisał o tym jakiś portal, czy napisał o tym jakiś fanpage, który na co dzień nie pisze o takich osobach, bo jest duża afera. Tylko potem, żeby sprostować to, że Leksiu nie pokazał jednej parówki, to takim profilom czy takim portalom nie opłaca się tego pisać, no bo po co? Drama jest, jak ktoś pokaże parówkę. Ale nie opłaca się potem postować, bo to nie robi zasięgu, że a pamiętacie, jak pisaliśmy, że ktoś pokazał parówkę, no to jednak jej nie pokazał, nie? Więc zawsze negatywna opinia czy negatywne fakty budzą w kurwę zasięg. I tego nie da się sprostować. Nie da się tego sprostować. Taka kampania, żeby to dotarło do tych wszystkich ludzi, to by kosztowała setki, kurwa, milionów złotych. I to jest ogólnie najgorsze, nie? Bo dowiedzieć się, że ktoś jest chuj, pedofil w ogóle i to tamto, sramto, łatwo się coś takiego szeruje. A że jednak tego nie było, to się nie szeruje. Więc jest teraz x tysięcy osób, jak nie setek tysięcy osób, które myśli, że jak zobaczy Leksia, to sobie powie, a to chyba ten, co wysyłał parówkę. Pomimo tego, że już zostało pokazane tam do nieletnich, że tam nieletni nie wysyłaj parówki, nie? No.
Jakie się pojawiły przez 3 dni odnośnie, że Leksiu jest taki i taki, że Leksiu pokazywał gołe przyrodzenie. Cały Twitter o tym huczał, chłopie, a ty to pokazujesz, że o, zmanipulował, ale naciąga Wardęga fakty, przecież tu 70 lajków ma jakiś artykuł, a tutaj 13 serduszek. Ja pierdolę, kurwa!
Też zarzucił mi manipulację, bo wstawiłem tego screena na Twittera. Przeanalizowałem sobie kilka konwersacji i tak prawdopodobnie obciąłem tego screena, ale równocześnie w Twitch napisałem o kilkunastu dziewczynach, a nie żadnych dzieciach.
A tutaj to już ja zgłupiałem, nie? Że tak, prawdopodobnie. Nie, że no obciąłem screena, przepraszam, tylko prawdopodobnie obciąłem screena, ale nie napisałem, że dzieci, tylko dziewczyny. Ale co to się kurwa ma? Ja po prostu jestem w szoku, nie?
Jakie tam procesy myślowe zachodzą u tego chłopaka? Tak, obciąłem screena, ale na moją obronę powiem, że napisałem dziewczyny, a nie dzieci.
A gdzie to jest kilkanaście dziewczyn w sumie?
Kurwa, wytłumaczy mi ktoś, co to ma jedno do drugiego? Przecież nie wiem, mi się wydaje, że przez te kilka dni, jak Leksiu był wyzywany od najgorszych, to nigdzie Konop nie powiedział: hola, hola, szanowni państwo, proszę tak go nie nazywać. Tu jednak nie chodziło o osoby poniżej 15 roku życia. Nie, tylko Konop zadowolony tam mówił, że o, to jest ważna sprawa, on jest bohater teraz i on się będzie zajmował tymi sprawami. A teraz, że ale o, odczepcie się ode mnie, przecież ja nie napisałem nigdzie dzieci, tylko napisałem dziewczyny. O kurwa mać, powiem wam, że to jest ciężko. A resztę to już sobie tam zostawię na las. Muszę Konopskiego jednak przeprosić, bo ja tam bardzo źle się zachowałem, bo powiedziałem, że on powinien iść tam pracować do TVP. I muszę go za to przeprosić, bo kurwa jego poziom jest poniżej TVP. Teraz wiecie, ziomek tak, nagrał na mnie film. Już nie będę tutaj mówił, jakiej jakości to jest film. No ale dzisiaj tak. Mógł to ze mną skonfrontować, nie? Mówię, ej, pogadajmy, powiedz, co tam powiedziałeś w filmie, to ja ci od razu to wyprostuję, żebyśmy mieli jasność, żebyśmy mogli to skończyć. Nie, ja nie chcę dzisiaj, bo za świeże to jest. To ty, kurwa, to komentarzy robisz? Masz możliwość skonfrontowania się z gościem, na którego nagrałeś film, a ty, oj, nie, nie, bo za świeże. To kiedy
A widziałem jedną rzecz po części Majewskiego, bo ja po Majewskim wchodziłem na ten, to Majewski tak chyba normalnie gadał z Wardęgą i gdzieś szli razem. Nie wiem, gdzie szli. Może na ten. Chyba szli tam, gdzie był catering, bo ja ich mijałem. Szli i rozmawiali ze sobą tak normalnie. Ktoś to nagrywał, najprawdopodobniej kamerzysta Sylwestra, więc chyba będzie jakiś follow-up do ostatniej akcji.
będziemy mogli pogadać o twoim materiale i tak dalej? Kurwa, za rok? Powiem wam, że ciężki przypadek, nie? Ciężko jest. Ciężki dzień mam w ogóle. Idę spać. Wam, że jestem ogólnie w szoku, że dzisiaj mnie aż ochrona musiała przypilnowywać, żebym, broń Boże, do kogoś nie zagadał, nie?
Mówiliście, że weszłem sobie wszystko na cage.
Dziwna sytuacja. Teraz taka wisienka na torcie, którą
Powiem wam jedną rzecz. Wardęga miał prowadzić dzisiaj ten, to na tej scenie.
Wiecie, dlaczego nie prowadził? Bo tam się dogadywali na ostatnią... Z tego, co słyszałem, że się tam dogadywali na ostatnią chwilę i ludzie nie byli poinformowani, nie? Wiesz, że na przykład siemano, będzie to prowadził Wardęga. I obawiali się, że Konop nie będzie chciał wystąpić. Tak słyszałem. Dlatego to Palasite prowadził. Ale miał Wardęga to prowadzić. Szkoda, że Wardęga to nie... Wiecie, mi to jest obojętne, nie? Nawet jakbym się dowiedział... Ja nawet nie wiedziałem, kto to będzie prowadził, ale jakbym się dowiedział na ostatnią chwilę, że Wardęga, to bym powiedział, o, może coś ciekawego zapyta. A ludzie są tacy, o nie, Wardęga, kurwa, o, macie może pytania? Dla mnie to jest żenujące, bo kurwa wiele razy słyszę od kogoś, jak ma gdzieś tam na jakiś konfie czy coś, ty, a powiesz, o co będziesz pytał?
Którą właśnie dostałem od jednego z widzów, który już robi lepszy research od ciebie.
Mówił Kaniowskiego? Okej.
Mówiłeś, że ten post z wiedzy bezużytecznej, ile tam miał? Tylko 74
Czy Majewski sobie nie życzył? Ja słyszałem, że Majewski był fajny z tym, że jak ja nie lubię, kurwa, Majewskiego, to przysięgam wam, że słyszałem od osoby, która raczej by nie miała po co by mówić inaczej, że Majewski nie miał żadnego problemu z tym, żeby to Wardęga prowadził. Nie wiem, czy... Bo to już było po fakcie, nie? Nie wiem, czy potem go zapytali, czy... Nie wiem, ale ponoć Majewski nie miał z tym żadnego problemu.
lajków. To pa kurwa teraz na to!
Artykuł, który pokazujesz, to jest post na Bezużytecznej, w którym nic nie jest napisane o gołym przyrodzeniu i to ma dosłownie z jakieś 70 polubień, a
Na to, to jest też ten post z bezużytecznej na fanpage'u wiedzy bezużytecznej. I ile ma? Prawie 10 tysięcy. I co, koleżko?
I kurwa no. A nawet mówi, że się cieszy na ten cage z nim? Ale wiecie, się kurwa se to wyjaśniam. Powiem wam tak, to, że Majewski w moim odczuciu zachował się nieładnie, nieelegancko, na ostatniej gali, gdzie go ogłaszali, no gdzie tak lekceważąco go bił po twarzy i się tak, no tak niefajnie się zachował w stosunku do niego, to nie zmienia faktu, że jak najbardziej jeśli chce się z kimś skonfrontować, to niech się z nim skonfrontuje, nie? Nie w taki kurwa, w taki chamski kurwa sposób, w jaki to zrobił, wiecie, taki, bo to było mega znieważające. Kurwa, to takie chujowe było, no. Podchodzisz do typa, który ledwo chodzi, kurwa, idzie o kulach i ten. Podchodzisz i tak znieważająco go klepiesz po twarzy i kurwa go traktujesz, jakby był śmieciem. No niefajne to jest, niefajne to jest. Możesz kogoś nie lubić, ale w takim razie powiedz mu, nie będę z tobą rozmawiał i se idziesz dalej. Ale jak już z kimś rozmawiasz, wiesz, A potem jeszcze chyba pisał, żeby mu najebał. No to nie wiem, może mu przeszło.